V I P Jacht Solina.
Witamy Was w kolejnym odcinku.
Cześć.
Dzisiaj, jak widzicie, będziemy pływać z Aladynem. <laughs> A tak,
No nie no, skorzystałam z naszego prysznica.
no tak, tak, jeszcze o tym nie opowiadaliśmy i w ogóle nie pokazywaliśmy łodzi, także myślę, że to za chwileczkę zrobimy. Spaliśmy pierwszą noc na naszym najnowszym jachcie. No i szykujemy śniadanko. Co tam dzisiaj będziemy mieli?
Będziemy mieć kanapeczki z szynką i warzywami. A z pysznym chlebem rustykalnym, z suszonymi pomidorami, oliwkami i coś tam jeszcze było, ale nie pamiętam co. Papryka. O.
No, zapowiada się pysznie.
Także będzie.
No i za chwileczkę będziemy przygotowywać też łodzie, no bo mamy dzisiaj gości i to na wszystkie trzy jachty. Także fajnie, bardzo się cieszymy. Za chwileczkę pokażemy, jak wygląda efekt finalny kanapek naszych śniadaniowych. Pierwsze śniadanie na nowym jachcie.
Chcesz z cytrynką herbatę? Bo mam cytrynę.
Nie, ja chcę bez. Mamy efekt finalny, zobaczcie, eleganckie kanapki.
No, ale coś się chmurzy. Oby tylko dzisiaj nie padało.
No, widzicie, niebo wygląda jak wygląda. Także jemy szybciutko śniadanko i za chwileczkę będą gościem za około piętnaście minut, także powinniśmy zdążyć. No to smacznego.
Smacznego. Co tak szukasz w tej kosmetyczce?
Szukam lusterka, bo chcę się ogolić. No bo tak, no dwa dni się nie goliłem, nie? I tak by pasowało.
Tak.
Ale mam kłopot, bo no, gdzieś tu miałem lusterko, ale chyba zostało w domu. Muszę jeszcze zobaczyć z przodu.
Włącz sobie aparat w telefonie.
O, widzisz, to jest dobry pomysł.
No.
Tak, tutaj.
Bo jeszcze mieliśmy tutaj przygotować lusterko na łódkę, ale zapomnieliśmy o nim. Marek dzisiaj trochę popracował na komputerze, gdy padał deszcz. Ale teraz będzie właśnie się golił i za chwileczkę będziemy pewnie robić obiadek, co? Bo jest godzina za dwadzieścia pięć szósta, a my nadal jesteśmy bez obiadu.
Która to godzina? No ale śniadanie było ekstra, zresztą jak widzieliście.
Tak.
Także po śniadaniu co się działo? Działo się tak, że przybyli goście na jacht, ten duży, którego tam właśnie nie ma, ponieważ pływają sobie właśnie teraz. Wcześniej była burza. Po burzy Agata już zdążyła zrobić relaksem rejs z gośćmi, którzy też właśnie przyszli, umówili się na rejs. Ja troszeczkę wziąłem się do pracowania właśnie w, na komputerze, no i tak jakoś zeszło do wpół do szóstej. Także będziemy teraz pewnie sobie robić jakieś tam jedzonko.
Ale
No i co? Ładujemy akumulatory. <laughs> Za chwileczkę będziemy, bo taki pomysł w ogóle wymyśliłem, bo mamy dwa zbiorniki wody tutaj na tym jachcie. Jeden to jest do prysznica, a i drugi też jest do prysznica i do wody pitnej, no nie? Ale one są jakby osobno i pomyślałem, że ten prysznic taki do kąpieli, żebyśmy mieli po prostu na wieczór możliwość wykąpania się, zatankujemy drugim prysznicem, czyli tamten zbiornik opróżnimy, a tak żebyśmy po prostu, żeby nam wystarczyło wody na, na kąpiel dla mnie i dla Agaty. Także za chwilę pewnie będziemy robić tą operację. Wysyła się nam filmek nowy na YouTube'a, zostało pięćdziesiąt sekund, także ja się golę w tym czasie, za chwileczkę będę startował, pewnie wykorzystam telefon, tak jak Agata mówi. No i za chwilę pewnie będziemy robić akcję z przepompowywaniem wody.
no musimy jeszcze dodać, że to jest progres, bo jemy obiad wcześniej niż zwykle to bywało, dziewiętnasta, gdzie zaczynaliśmy gotować.
Mhm.
No a dzisiaj no to jeszcze nie ma szóstej i zaczniemy gotować. No.
Tak, także jest dobrze.
I jak nic nie wypadnie w międzyczasie.
No właśnie. Dobra, ja przystępuję do golenia. <laughs> Zaraz będę ładniejszy.
A ja Wam jeszcze pokażę w międzyczasie fajną rzecz, bo zamówiliśmy sobie pokrowiec. Denerwowało nas trochę ściąganie materacy przed deszczem, więc zamówiliśmy sobie jeszcze taki pokrowiec na materace dziobowe. O, i świetnie się sprawdza, bo nie musimy się e, ciągle denerwować ze ściąganiem materacy. Ostatnio pogoda jest w kratkę, więc fajna sprawa. Co to się stało?
Padła, padła golarka. Kiedyś robiłem sobie takie żarty, że tak się goliłem, no nie, i zostawiałem wąsy, nie? A Agata mówi, nie, to tak nie będzie. No to teraz musisz wytrzymać z wąsami do jutra. Ja pierniczę, no patrzcie, nie włączy się. Nie mam ładowania, a tu jest jeszcze takie dziwne, widzicie, nie, że U S B C czy coś tam, tylko no,
Tak, takie ładowanie ma. Także dobrze, że nie skończyło się, że tylko z jednej strony.
kurczę. Tak. No i co to teraz zrobić? Hmm. No nic, no będę w wąsach. Ale hit.
<laughs> No, zabawnie.
No ale jako tako?
No, inaczej.
Koniec świata, co się dzieje. Same przygody mamy.
To było akurat fajne.
No jejku, jeszcze minutkę, to, no i by było.
No trudno. Zobaczymy, jak będziesz wyglądał.
No, będę bosmanem.
Arek wykonuje operację przelewanie wody. Ciekawe, ile potrwa, co?
No, ale też tak pomyślałem sobie, że jeszcze dziesiątkę zrobimy y, po prostu, wiesz, pójdziemy sobie po dychę.
Tak.
Tak, żeby spokojnie nam wystarczyło na kąpiel.
No, w sumie to dziesiątkę, nawet może dwudziestkę możemy wlać. Musimy zobaczyć w ogóle, jak wygląda stan zbiornika.
No tutaj było połowę, wiesz?
O.
W tym do prysznica to połowę było. A tam z trzydzieści litrów było.
No tak, ale w sumie wczoraj korzystałeś z prysznica. Korzystaliśmy z prysznica dzisiaj. Yy, mycie głowy jeszcze rano.
No.
No to troszeczkę nam zaszło tej wody, nie?
No, trochę wiać zaczyna, czujesz?
No.
Ale się robi zupka, będzie zaraz jedzonko, a zupa to jest tajemniczy przepis i nazywa się zupa muszelkowa. Na pewno takiej nie znacie. Ale jest pyszna, nie?
No, ale jest pyszna. Tak. A dlaczego muszelkowa, to wam w ogóle może pokażemy, co?
Tak, za chwilę. No i opowiadaj teraz, dlaczego ta zupa jest zupą muszelkową?
<laughs> To są w niej muszelki. Makaron muszelki.
No właśnie, makaron muszelki.
To, to...
Także dzisiaj mamy pierwszą zupę na naszym nowym jachcie. I naprawdę, uwierzcie mi, zupa jest pyszna, ale ja to już bym chciał tak bardziej wody trochę, dobra? O, właśnie coś takiego.
Oczywiście.
Ale fajnie tak smakuje. Na wodzie zupełnie inaczej, tak jak się właśnie w plenerze, w jach- na jachcie właśnie, no to kurczę, całkiem inny smak jest takiej zupki.
No. To prawda.
Mi bardzo smakuje, co?
W ogóle tutaj posiłki, jak rano śniadanko sobie jemy. Jest piękna, jak jest w ogóle piękna pogoda, no to to jest dopiero sztos. Jak tutaj sobie jemy śniadanko w takim klimacie romantycznym. Hmm. Bo ja bym wzięła do ręki i bym jej pokazała, ale...
Co byś jej pokazała?
Jajko.
<laughs> Patrzcie tu, numer jest taki. Tu jest kaczuszka, widzicie? I ta kaczuszka zrobiła sobie mm, takie miejsce wysiadywania jajek na jachcie naszych znajomych, którzy są naszymi sąsiadami. Zobaczcie. No i taki jest numer, że właśnie te jajka zostały teraz przeniesione. No i kaczuszka ciągle wraca. O, patrzcie. No i ona po prostu siedzi na łódce cały czas, bo myśli, że tam są jej jajka. A jakie jajka są teraz gdzie indziej? No i nie wiadomo, jak to zrobić, żeby jej pokazać, gdzie te jajka są. I Agata chciała pomóc właśnie i chciała kaczkę złapać do tamtej miski, która tam jest. Zobaczcie. Teraz będziemy uzupełniać drugą wodę, drugi wlew z drugiej strony, czyli ten taki właśnie do Do zlewu, no nie? Bo stąd już wyczerpaliśmy wodę i mamy taką pompkę właśnie, żeby nie wlewać w inny sposób, bo nawet lejka nie mamy przecież, bo jest na dużym jachcie. I tak sobie pomyślałem, mamy taki wąż specjalny i specjalną pompkę, że co, w połowie ciąć? W połowie, nie?
No nie.
A jak?
Mówiliśmy, że jeden, jedna strona będzie krótsza, a druga będzie dłuższa, więc ja bym zrobiła po prostu tak, że tylko tak, która strona jest od pompowania, która od...
Woda idzie tu w tą stronę, strzałka pokazuje, zobacz.
A, no faktycznie, tak.
Czyli co? Ta, co wkładamy do bańki, krótsza?
Jest.
Czy dłuższa?
Tak, ta co do bańki krótsza.
Krótsza, tak? Dobra. No to teraz
Tylko tak, czekaj, zastanówmy się.
no.
No bo gdy będziemy tankować na dużym jachcie, to jak to w którą wtedy?
To bańkę stawiamy tam i trzymamy sobie.
Pompkę w ręce. No dobra.
No w ręce albo nie w ręce, bo ja sobie myślę tak, że gdybyśmy tak ją położyli, to żeby nam to dostało i żeby było jeszcze do końca, nie?
Minimum do samego dna. No.
No to ja bym uciął tu. Czyli prawie w połowie.
Dobra. No to tak.
Może być?
Tak zróbmy.
Dobra, to tnę.
W ogóle to właśnie do tej pompki dostaliśmy... Nie, ty zamówiłeś ten nożyk, tak?
No nie do pompki, to ja go kupiłem z...
Jest mega. Tak. Z tą pompką. W zamówieniu.
Tak?
Tak, bo ta sama firma.
A no faktycznie, to sama firma, no.
Jest mega ostry. Także naprawdę tnie. O, jak
No tnie mega ostry, tak, to prawda. Także jeśli szukacie dobrego noża,
polecamy to.
tak. I, i był chyba tani gdzieś, nie wiem, z czterdzieści złotych kosztował. Tak, tu wkładamy jedną część, tu wkładamy drugą i zawsze żeśmy te bańki podnosili cały tamten rok. I to tak się wydaje, ale jak stoi się na jednej nodze, w drugiej ręce masz ten lejek, w trzeciej masz bańkę, to to wcale nie jest takie ekstra. A tutaj patrzcie tu. Cyk, tu sobie wkładamy, tu sobie trzymamy, wciskamy tu i leci.
Raz, dwa i woda ubywa.
No.
No, mega. O. Koniec.
Kurczę, ekspresowo. To jest super.
No dobra, nie? I widzisz, i teraz w ogóle kupiliśmy jakby na samym początku taki wąż ogrodowy zbrojony i to jest po prostu masakra, porażka. A teraz tak się wkurzaliśmy po prostu tamtym wężem, bo on się nam tak spłaszczał i ta woda nie chciała lecieć. I w ogóle tą pompkę żeśmy jeszcze wykorzystywali w zimie, jak się nam woda nazbierała, napadało nam na łódkę. No i teraz kupiłem taki wąż, nie wiem jak on się nazywa. Aquarion Eco coś tam, Install Pro.
Tak, i tutaj też w instalacji tej nowej łódki taki mamy.
I patrzcie, zarąbisty. On się w ogóle nie... Popatrzcie, rewelacja. Także taki wąż, nie ogrodowy, który kosztował majątek, tylko taki tani wąż. To on jakieś grosze kosztował, nie pamiętam ile, ale to jest super. Dobra, chyba idziemy po drugą rundę, nie?
Tak.
Zobaczcie, nasz duży V I P płynie, będzie wpływał właśnie teraz, bo tak jak mówiliśmy wcześniej, mamy gości na jachcie i właśnie teraz sobie już będą spływać do portu. A my tymczasem zatankowaliśmy drugą bańkę, dziesięciolitrową.
Już jest pusto.
Już jest pusta i mamy komplecik. I teraz dumamy, co to na kolację. Nie?
No. Ale chyba będzie grill.
<laughs> Chyba tak.
No to pierwsze grillowanie przed nami.
Ale ekstra. Zobaczcie, tutaj stoi nasz najnowszy jacht. No i tak jak Agata mówi, pierwsze grillowanie na grillu bezpośrednio przy jachcie. Mamy taki właśnie e, dla naszych gości przygotowany specjalny grill, ale goście, którzy przebywają dzisiaj na jachcie, no nie korzystają, bo poszli gdzieś właśnie chyba na kolację. No to korzystamy my. Także pierwszy grill
Brakuje jeszcze naszego napoju z sokiem malinowym.
w tym roku. Napój z sokiem malinowym. A no tak, wiem, ale to pokażemy Państwu. <laughs>
Następnym razem, jak będzie cieplej.
No tak, jak będzie cieplej, musi być pewnie gdzieś tam koło lipca, żeby to się, żeby to się dało. Wiesz co, mi już ślinka cieknie na, na tego grilla, nie?
No.
Ale fajnie.
Fajnie. Już czekaliśmy na to z utęsknieniem. Cały sezon. No bo to nasz pierwszy grill
W tym roku, w tym sezonie.
w tym roku.
Pierwszy grill w tym sezonie. Super. Wiecie co, już czuć normalnie zapach grillowanej kiełbasy.
Ślinka cieknie.
No. <laughs> Ekstra. Mamy jeszcze piwo. Zobaczcie tutaj. Wypijemy sobie piwko do kiełbasy. No oblewania jachtu jeszcze nie było, Agata, także
Bo właśnie, szampan w domu się chłodzi.
no.
My nie mieliśmy w sumie no, nawet kiedy go zabrać. Ani tak.
Ale ekstra.
No, kiełbaska się już rumieni. Mm. Będzie sztos.
Mamy to, zobaczcie, gościnak sto pięćdziesiąt. <laughs> Mamy musztardę, którą zostawili nam ostatnio nasi goście.
Tak, dziękujemy i pozdrawiamy.
Skąd byli?
Z Warszawy i z Trójmiasta.
<laughs> Ze Szczecina?
Nie, z Trójmiasta.
Z Trójmiasta, z Warszawy i z Trójmiasta. Także śmigamy sobie musztardkę, śmigamy sobie keczupik. Właśnie Agata dokupiła, a też właśnie chlebuś. No i mamy tutaj kolację. Zupełnie niespodziewanie tak wyszło, nie? Ale fajnie, co?
No, mega.
Dobrze, że zrobiliśmy grilla, nie?
Tak, mamy herbatkę. Także czekaliśmy na tego grilla z utęsknieniem. Już się nie mogę doczekać, jak zaczniemy jeść.
Bardzo ładnie się ugrillowała.
Tak, no, ugrillowałam ja. <laughs>
No tak. No to co? Powoli będziemy się chyba żegnać, tak? Z naszymi gośćmi.
Lampka chyba daje znać, że jednak będziemy się żegnać. <laughs> Tak.
Ona tak jakoś ma, że nam po prostu miga. A nie wiem, czy się wyładowała, czy co.
Nie, no raczej nie.
No ale nie świeci. No to co?
Bo ty świecisz, wiesz?
Kończymy odcinek, tak?
Tak.
Kończymy odcinek.
Dziękujemy, że nas oglądaliście. No i zapraszamy na kolejne odcinki. Oczywiście.
Subskrybujcie kanał, oglądajcie nas na Instagramie, na Facebooku, na YouTubie. <laughs>
Jak u nas byliście albo wybieracie się do nas, to napiszcie w komentarzu. Będziemy na Was czekać.
Będzie nam bardzo miło. A my jemy kolację, za chwilę bierzemy prysznic i idziemy spać, bo jutro intensywny dzień. Mamy wszystkie jachty zajęte, także będzie trochę pracy, a startujemy już od godziny dziewiątej.
Do zobaczenia.
V I P Jacht Solina.